Tadeusza Kościuszki nie trzeba nikomu przedstawiać, jednak co by było, gdybyśmy wybrali trzy szalone dni z jego życia? Taki scenariusz zakłada film Kos, jednak czy jest to wielki obraz na miarę życia wielkiego człowieka?
Widziała pani этого человека?
Nowy film Pawła Maślony przedstawia Tadeusza Kościuszkę szukającego na ziemiach polskich chłopów, którzy pomogliby mu w walce podczas zbliżającej się insurekcji. Towarzyszy mu jego czarnoskóry przyjaciel ze Stanów, Domingo. W naszego bohatera narodowego wciela się Jacek Braciak, poza tym na ekranie możemy zobaczyć Roberta Więckiewicza, Bartosza Bielenię czy Agnieszkę Grochowską.
No i to też jest jakby w ogóle jakby okres czasowy, który nie jest aż tak w polskim kinie jakby rozpowszechniony, bo raczej mamy wizję powstania styczniowego lub listopadowego, a tutaj insurekcja kościuszkowska, więc to też dosyć interesujące.
Ktoś się w końcu zabawił naszą polską historią, nie pokazał, że jest sztywna, tylko pokazał, że możemy, nie wiem, wziąć jakiegoś bohatera narodowego, pokazać 3 dni z jego życia, które mogły się wydarzyć, ale niekoniecznie.
Nie jest to jednak film historyczny, a satyra z historią w tle. Ze względu na kuriozalne sytuacje, jakie spotykają bohaterów i pomieszanie ich z brutalnością, Kosowi przypisuje się mocną inspirację produkcjami jak Django czy Bękarty Wojny.
Teraz też rozumiem już, dlaczego było tyle odniesień wracając do Quentina Tarantino. Rzeczywiście to jest taki Tarantino po roku w Polsce.
Ale jeżeli chodzi o jakby, no tak, dobre dialogi, o tę taką atmosferę gęstą pomiędzy postaciami, no też powiedzmy rozlew krwi na końcu, no to tutaj są jakieś elementy wspólne z Tarantinem.
Krytycy bardzo chwalą nowy obraz Maślony. Piękna scenografia, nieprzeciętna fabuła i cięte dialogi to jedne z jego zalet. Ale co myślą o nim najcelniejsi krytycy? Studenci.
No to już był mój drugi seans, no to się, coś się nie zmieniło, to że mi się podoba po prostu. To jest naprawdę piękny, wielki polski film. No i tyle. Teraz zwróciłem uwagę na inne rzeczy i bardziej doceniłem rolę na przykład Więckiewicza, bo za pierwszym razem się skupiłem głównie na Braciaku i na Bielenie.
Powiedzmy, że był 5 na 10, a to też wynika z tego, że jako student historii patrzę na taki film troszeczkę inaczej i trudno mi to ocenić tak stricte pod względem sztuki filmowej, zwłaszcza że jestem pod tym względem, cóż, osobą niekoniecznie obeznaną, ale mimo wszystko mi się podobał, poza może nieszczęsnym wątkiem relacji pan-chłop.
A na następnych nocnikach zobaczyć będziemy mogli Ultima Thule, Anatomię Upadku czy Dune część drugą. Do zobaczenia w kinie pod Baranami. Aleksandra Wróbel, UJTV.